Taki Bóg, w jakiego wierzy od 60 do 80% wiernych, na szczęście nie istnieje. A to są słowa Rahnera, znanego teologa. Wpisują się trochę w to, co dzisiaj próbuje wyciągnąć od Jezusa Filip, prosząc go, aby pokazał Ojca, aby dał się jakoś poznać i zrozumieć. Nie da się poznać i zrozumieć Boga całkowicie, bo jak napisał kiedyś święty Augustyn, On przestałby być Bogiem, gdybyśmy Go całkowicie zrozumieli. Jezus wzywa do wiary, do odkrywania Go i prawdy o Nim samym poprzez Jego słowa i poprzez Jego czyny. W takim razie, gdzie tego szukać? Gdzie odnaleźć te słowa i czyny? Zawsze w Ewangelii, zawsze w Słowie Bożym. I o tym dzisiaj zapewnia nas i do tego nas zachęca święty Paweł. Cytując jego list, pisze tak. Przypominam, bracia, Ewangelię, którą wam głosiłem, którą przyjęliście i w której też trwacie. Przez nią również będziecie zbawieni, jeżeli ją zachowacie tak, jak wam głosiłem. Zachować ją tak, jak ją głosił. Tylko żeby być pewnym, jak ją głosi, trzeba do niej sięgać. Dlatego wraz z Filipem i Jakubem, którzy byli bezpośrednimi uczniami, świadkami tego wszystkiego, co robił i mówił Jezus, zachęcam, abyś odkrywał Jego działanie i Jego słowa w Słowie Bożym.